Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie pokażę, jak wrócić do systemu Windows 10, jeśli zaktualizowaliśmy nasz komputer do Windowsa 11. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. Powrót do systemu Windows 10, jaki sobie dzisiaj przeprowadzimy, odbędzie się z zachowaniem wszystkich plików, aplikacji i ustawień i wszystko będzie dokładnie tak, jak przed dokonaniem przez nas aktualizacji do Windowsa 11. Aby przeprowadzić powrót do Windowsa 10, konieczne jest spełnienie kilku warunków. Pierwszy z nich to nieprzekroczenie okresu 10 dni, od kiedy taką aktualizację do Windowsa 11 wykonaliśmy. Domyślnie jest to właśnie 10 dni. Ten czas można zmienić i również w dalszej części tego filmu pokażę, jak to zrobić oraz jak sprawdzić, ile dni nam jeszcze pozostało, aby powrócić do Windowsa 10 właśnie z zachowaniem wszystkich aplikacji, ustawień i plików. Kolejny warunek to nie usunięcie folderu Windows Old, który znajduje się na naszym dysku systemowym. Jak widzimy, jest tu folder Windows Old. Tak naprawdę właśnie jest to kopia Windowsa 10, z której, aby do niego powrócić, system będzie korzystał. Także ten folder musi być na swoim miejscu. To jest drugi warunek, a trzeci, również powiązany z tym folderem, to nie usuwanie żadnych plików tymczasowych systemu, czyli takich, których znajdziemy w ustawieniu usuń pliki tymczasowe. Właśnie w tym okienku przez te 10 dni od aktualizacji po prostu nic nie czyścimy, aby powrót do Windowsa 10 był możliwy. Tak samo jeśli chodzi o okienko aplikacje oczyszczania dysku. Tutaj również nie możemy tego oczyszczania w ciągu tych 10 dni przeprowadzać, aby powrót do systemu Windows 10 był możliwy. Okienko aplikacji oczyszczanie dysku włączyło się i jak widzimy, mamy tutaj najważniejsze poprzednie instalacje systemu Windows. Jeśli to byśmy zaznaczyli, w tym momencie przeprowadzili oczyszczanie dysku, powrót do systemu Windows 10 nie będzie możliwy. Także jeśli żadnych z tych kroków przez ostatnie 10 dni nie podejmowaliśmy, to najprawdopodobniej powrót do systemu Windows 10 będzie możliwy. Teraz sprawdzę, ile dni jeszcze pozostało na powrót do systemu Windows 10. W tym celu tworzymy sobie terminal i tutaj piszemy komendę dism odstęp slash online odstęp slash get myślnik os uninstall window i klikamy Enter. Jak widzimy, uninstall window 10, czyli oznacza to jeszcze 10 dni na powrót systemu Windows 11 do systemu Windows 10. Teraz pokażę, jak ten czas na możliwość powrotu do Windowsa 10 zwiększyć, bo jest taka możliwość i maksymalnie możemy go zwiększyć do 60 dni. Także jeśli właśnie jesteście w tym okresie przejściowym, chcecie mieć więcej czasu na testowanie systemu Windows 11, sprawdzenie, czy się Wam on podoba, to warto ten okres wydłużyć, bo wtedy na powrót do Windowsa 10, zachowanie wszystkich plików, ustawień, aplikacji będziemy mieć aż 60 dni. Także teraz wpisujemy komendę, aby wydłużyć czas o liczbę dni, jaką chcemy. Także wpisuję dism spacja slash online odstęp slash set myślnik os uninstall window odstęp slash value dwukropek i teraz wartość, o ile dni chcemy wydłużyć właśnie możliwość testowania systemu Windows 11, czyli możliwości powrotu do Windows 10, maksymalnie 60 dni. I ja taką wartość tutaj wpisuję, value 60 i Enter. Operacja zakończyła się sukcesem i teraz ponownie poprzednia komenda, czyli dism slash online get os uninstall window. Jak widzimy, uninstall window mamy teraz 60, zmieniło nam się na 60, czyli mamy 60 dni na możliwość powrotu do systemu Windows 10. Także zamykam teraz terminal i przechodzimy do samego poradnika, czyli sposobu, w jaki możemy wrócić do Windowsa 10 po aktualizacji do Windowsa 11. Także w pasek, tutaj w lupkę, wyszukiwanie, wpisujemy sobie opcję odzyskiwania. Tutaj nam podpowiada najlepszy wynik. Klikamy i tutaj właśnie otwarło się okienko odzyskiwanie, opcje odzyskiwania i mamy tu pozycję wróć. Jeśli ta wersja nie działa, spróbuj wrócić do systemu Windows 10. I właśnie ten przycisk wróć sobie klikam, wyskakuje kolejne okienko, chwileczkę czekamy. Tutaj jest taka, powiedzmy, ankieta, dlaczego wracasz do poprzedniej wersji. Coś tu zaznaczymy i klikamy dalej. Następnie mamy wyszukać aktualizację, nie dziękuję. Tutaj mamy rzeczy, które należy wiedzieć. Może to trochę potrwać. Do czasu zakończenia tej operacji nie będzie można korzystać z komputera. Pozostaw komputer włączony i podłączony do zasilania. Także tu wszystko się zgadza. Chwileczkę z komputera nie będzie można korzystać i właśnie zadbajmy o to, żeby nam się w tym momencie nie rozładowała na przykład bateria, jeśli korzystamy z laptopa, także podłączmy laptop do zasilania. Po powrocie do poprzedniej wersji będzie konieczne ponowne zainstalowanie niektórych aplikacji i programów. Raczej nie, jest to tak napisane, ale większość programów jest kompatybilna wstecz, jeśli coś w międzyczasie instalowaliśmy, bo jeśli nic nie instalowaliśmy, no to wszystko będzie całkowicie identycznie. Utracisz wszystkie zmiany ustawień wprowadzone po uaktualnieniu do systemu Windows 11. To też akurat się zgadza, no bo ponieważ Windows 11 ma wszystkie ustawienia w innym miejscu, ustawia się to w inny sposób, Jakaś personalizacja paska zadań. To wszystko, co tutaj sobie poustawialiśmy, no nie będzie dostępne, ale będzie dokładnie tak jak na Windowsie 10 przed dokonaniem aktualizacji. I kolejno mamy, czy wykonano kopię zapasową plików. Nie powinno to mieć na nie wpływu, ale warto się przygotować. I tutaj kolejna cenna wskazówka od siebie również też jak najbardziej popieram, żeby przed dokonaniem takiego powrotu do systemu Windows 10 jakieś najważniejsze swoje pliki skopiować na dysk zewnętrzny, na pendrive, po prostu zrobić kopię zapasową takich plików, bo teoria jest taka, że pliki powinny zostać zachowane, ale to są komputery, system Windows, tutaj nigdy nic nie wiadomo, mogą się zdarzyć rzeczy nieoczekiwane, coś może pójść zawsze nie tak, mniej lub bardziej oczywistych powodów, także kopię zapasową plików zawsze warto przeprowadzić przed taką operacją i ja również polecam to zrobić. W następnym kroku klikamy sobie przycisk dalej. Mamy kolejne okno, nie zablokuj konta. Jeśli użyto hasła do zalogowania się do systemu Windows 10, upewnij się, że jest nasz. Bez niego nie będzie można się zalogować. Hasło, jeśli nie zmienialiśmy od tej pory, pozostanie takie samo lub jeśli nie mieliśmy, to hasła na Windowsie 10 nie będzie. Klikamy sobie dalej. No i teraz następne okno. Dziękuję za wypróbowanie systemu Windows 11. Jeśli zabraknie Ci udoskonalonego wyszukiwania, zabezpieczeń funkcji uruchamiania, możesz w każdej chwili wrócić do systemu Windows 11. To się akurat zgadza, bo nasz powrót do dziesiątki w żadnym stopniu nie ogranicza nam kolejnej aktualizacji do Windows 11 w przyszłości. Także zawsze ten Windows 11 będziemy w przyszłości mogli mieć. I teraz w ostatnim kroku klikamy sobie przycisk wróć do systemu Windows 10. Następuje ponowne uruchomienie komputera oraz rozpoczyna się cały proces przywracania systemu do systemu Windows 10. Proces w zależności od tego, jak szybki mamy komputer, może potrwać mniej lub więcej czasu. W każdym razie pozostaje nam teraz poczekać. Ja to nagrywam na monitorze zewnętrznym podłączonym do laptopa, a aktualnie na monitorze laptopa mamy czarny ekran, kręcące się kółeczko i napis trwa przywracanie poprzedniej wersji systemu Windows, także czekamy. I w porządku, Windows 10 nam się uruchomił, także cały proces powrotu do systemu Windows 10 został w tym momencie zakończony. Witał nas pulpitem. Jak widzimy, wszystko zdaje się działać jak najbardziej prawidłowo. Zatem cały proces został w tym momencie zakończony. Jesteśmy z powrotem na systemie Windows 10. Także to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy Ty kiedyś cofałeś uaktualnienie do systemu Windows 11 i wracałeś do systemu Windows 10. Daj o tym znać w komentarzu, jak sobie poradziłeś z tym procesem, czy moje wideo Ci pomogło. Napisz koniecznie w komentarzu. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału oraz do oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.